Że każdy się może znaleźć w sytuacji świętej pamięci Barbary Skrzypek, bo jakiś kacyk peowski będzie chciał wykończyć kogoś i będzie szukał wyjścia i dogada się z miejscowym prokuratorem, żeby takim jak taką panią Wrzosek miejscową, czy z takim właśnie jak z filmu Układ Zamknięty prokuratorem, że trzeba kogoś tam zgnoić, wsadzić do aresztu wydobywczego jego przyjaciela, czy kogoś, kto z nim robił interesy, żeby zmusić go do złożenia zeznań obciążających tę osobę. Jeżeli do ludzi dotrze, jaka jest natura tej sitwy, to nagle poczują, że to ich dotyczy i się przestraszą. Myślę, że procesy społeczne zawsze mają swoją dynamikę i swoją bezwładność również, taką siłę. Jeżeli ktoś się dzisiaj zastanawia, jak to jest, że mamy do czynienia z tak oczywistym bezprawiem, z tak oczywistym niszczeniem państwa polskiego i z tak oczywistym rujnowaniem życia ludziom, a nie mamy tłumów na ulicach protestujących, no to myślę, że trzeba pamiętać, że społeczeństwo, ja to sobie lubię porównywać, tak jak wyobraźmy sobie taki wielki słój wypełniony milionami szklanych kulek. I tylko od góry tam jesteśmy w stanie coś do tego słoja nalewać. Zanim to, co nalejemy, powiedzmy taką farbę jakiegoś koloru, zanim on się przesączy do połowy słoja, to już mija dużo czasu, a zanim on się przesączy nisko, to mija bardzo wiele czasu. Tak naukowcy są, którzy się tym zajmują, jak przepływają informacje, jak ludzie nawzajem wchodząc w interakcję wpływają na swoje nastroje, jak jeszcze tym można manipulować przy użyciu narzędzi do masowej manipulacji. Pamiętajmy, że z 30 milionów Polaków, no, tylu jest mniej więcej uprawnionych do głosowania. Z tych 30 milionów Polaków, tych, którzy pozostają w zasięgu jakiegokolwiek przekazu politycznego, już nie mówię o gazetach drukowanych czy czasopismach, bo to jest w ogóle bardzo elitarne, ale powiedzmy rozmaite portale internetowe, czy filmy na YouTubie, czy we wszelkie treści polityczne docierają do jakichś 3, góra 5 milionów. Niektórzy mówią do 6 milionów ludzi. 20 parę milionów wie tyle, co słyszało od sąsiada, wie tyle, co w telewizji ogląda, tylko seriale, jakieś telenowele, teleturnieje. I dlatego ta wiedza rozpowszechnia się szalenie powoli i nastroje się zmieniają na swój sposób powoli. Za to jak się już zmienią, to się zmieniają bardzo intensywnie. Ja przypomnę, że obserwuję ze 30 lat już polską politykę i zawsze jest tak, że kto dochodzi do władzy, ponieważ jest jakoś zawsze zakorzenione w tej warstwie na samej górze słoja, gdzie już wszyscy od razu wszystko wiedzą,
Jeżeli Was interesują sprawdzone informacje, ciekawe analizy historyczne, analizy tego, co akurat się dzieje w Polsce, na świecie i w polityce, Najlepsi autorzy konserwatywnej i katolickiej strony, tacy jak profesor Andrzej Nowak, ksiądz profesor Waldemar Chrostowski, profesor Grzegorz Kucharczyk, profesor Jan Żaryn, profesor Wojciech Roszkowski czy profesor Wojciech Polak, to zapraszamy Was do prenumeraty miesięcznika Wpis. Wpis, czyli wiara, patriotyzm i sztuka. Teraz macie okazję zapoznać się przez 3 miesiące z miesięcznikiem Wpis za darmo. Wejdźcie na stronę białykruk.pl/wpis i zapiszcie się na darmową prenumeratę na 3 miesiące.
No najpierw się obawia pewne rzeczy robić, bo nie wie, jak to zostanie przyjęte. Potem zaczyna brnąć w coraz bardziej dalej idące przekroczenia i nabiera takiego przekonania, ojej, nic się nie dzieje. Robimy jedną aferę, drugą aferę, jakieś wątpliwe posunięcia tego i nic się nie dzieje. Sondaże nam pokazują, słupki stoją jak przymurowane, społeczeństwo zdaje się mieć to głęboko w nosie. Bardzo dobrze, no i lecimy dalej. I w pewnym momencie następuje jakaś sytuacja, która jest właściwie racjonalnie rzecz biorąc idiotyczna. Jakiś posełek w samochodzie, który miał dostać jaką łapówkę, zażyczył sobie, żeby jeszcze firanki było. Mało mu było samochodu jeszcze, jakaś prowincjonalna aferka gdzieś tam w Starachowicach. I nagle gwałtownie następuje załamanie i ta ekipa w tym wypadku, no mówię o sławnym pośle Pęczaku oczywiście, aferze starachowickiej, załamanie poparcia postkomunistów i nagle się okazuje, że wióry zostają z postkomunistów. Nagle wychodzą jakieś taśmy kelnerskie, gdzie jeden, drugi platformer biesiadując wygaduje rozmaite głupoty, jakby ludzie nie wiedzieli, że oni są głupi i ten. I gdzieś tam pada hasło o ośmiorniczkach, które przecież można kupić w dyskoncie. I nagle te ośmiorniczki zaczynają ludziom oddziaływać tak na wyobraźnię, że stają się hasłem znowu wielkiej zmiany i okazuje się, że już nie ma czego zbierać z Platformy na długie lata. I to tak działa. Wydaje nam się, że się nic nie dzieje, nic nie dzieje, ale to gdzieś tam powoli kropla drąży kamień. Że w tej chwili jesteśmy na etapie tego drążenia, ponieważ do wielu ludzi nie dociera, że oni są zagrożeni. Uważają, że takie rzeczy jak na przykład nękanie świętej pamięci Barbary Skrzypek, czy wcześniej księdza Olszewskiego, urzędniczek z Ministerstwa Finansów, to są, postrzegają Polacy jak wojna między gangami. Prawda, byli pisowcy, to tam wsadzali jakieś, prowadzili śledztwa prokuratorskie, srożyli się w mediach, że kogoś złapali, potem nic z tego nie wynikło. Teraz ci się srożą, kogoś łapią, potem nic z tego nie wynika, ale to nas, zwykłych Polaków, nie dotyczy, to są gdzieś tam na górze, wiadomo, politycy to takie mafie, oni się tam tłuką między sobą, niech się tłuką, co nam do tego.
Jeżeli do nich dotrze, że każdy się może znaleźć w sytuacji świętej pamięci Barbary Skrzypek, bo jakiś kacyk peowski będzie chciał wykończyć kogoś i będzie szukał wyjścia i dogada się z miejscowym prokuratorem, żeby takim jak taką panią Wrzosek miejscową, czy z takim właśnie jak z filmu Układ Zamknięty prokuratorem, że trzeba kogoś tam zgnoić, wsadzić do aresztu wydobywczego jego przyjaciela, czy kogoś, kto z nim robił interesy, żeby zmusić go do złożenia zeznań obciążających tę osobę. Jeżeli do ludzi dotrze, jaka jest natura tej sitwy, to nagle poczują, że to ich dotyczy i się przestraszą. To będzie taki moment, który PiS stracił władzę w 2007 roku, ponieważ przegiął z rozliczeniami wtedy, czy przegiął z hasłem oczyszczania życia publicznego i w momencie, kiedy się okazało, że dopóki to było, że oczyszczamy życie publiczne z korupcji, z afer na poziomie jakichś oligarchów, tam Krauzych, Kulczyków, tego proszę bardzo, łapcie ich bardzo fajnie, publiczność bije brawo, kto by lubił oligarchów. Ale jak się okazało, że chodzi o tych, co dają w łapę policji, jak ich policja złapie na przekroczeniu prędkości albo jeździe po pijaku, albo tych, co dają koperty lekarzom, to już mogła podchwycić wtedy ówczesna telewizja i przestraszyć ludzi, powiedzieć, zobaczcie, ci wariaci właściwie każdego mogą zamknąć. Bo kto nie da policjantowi stówy w łapę zamiast płacić mandat i punkty mu wpisywać? Kto nie da lekarzowi łapówki, żeby babcię leczył tak jak te, a nie położył na korytarzu i czekał, aż umrze? Zbyt wielu ludzi to dotyczy. To był taki socjotechniczny błąd, przez który PiS stracił władzę za pierwszym razem. I mam wrażenie, że być może nawet obecna ekipa jest świadoma tego, że jest na tej drodze i nie chce być na tej drodze, ale nie potrafi inaczej. Rozpętała taką histerię, z jednej strony będąc kompletnie nieudolna we wszystkich innych sprawach poza rozliczeniami, a z drugiej strony w rozliczeniach też będąc w gruncie rzeczy nieudolną i ośmieszającą się, że no trzeba jak trochę tej cierpliwości z chińskiego przysłowia, że trzeba siedzieć na brzegu rzeki, a czekać, trub z wroga sam nim spłynie tą rzeką. Myślę, że dynamika procesu jest taka, że ta władza, znaczy inaczej, Donald Tusk odda Michnikowszczyźnie, elicie trzeciej RP, jak to tę sitwę nazywamy, która rządzi tej sitwie postkomunistyczno-michnikowskiej, odda tę samą przysługę, jaką Leszek Miller oddał postkomunistom. Bo to Leszek Miller zlikwidował postkomunizm, nie żaden z przywódców solidarnościowych czy prawicowych. I myślę, że po rządach Tuska naprawdę z tej sitwy już nie będzie co zbierać, tak jak do dzisiaj już lewica przestała się liczyć jakkolwiek.
Nie czuję się specjalistą od kwestii kościelnych, ale no oczywiście jako dziennikarz polityczny nie mogę nie zauważać tego, jak się fatalnie zmieniła rola Kościoła w polskim społeczeństwie, czy raczej jak ona bardzo zmalała. No niestety mam wrażenie, że to się w dużym stopniu stało na własną prośbę. To znaczy na własny brak prośby właściwie. Jest to sławne powiedzenie, że najważniejszym świętym w polskim kościele jest święty spokój. I takie mam wrażenie, że wielkość Jana Pawła II uśpiła kompletnie polskich hierarchów. Przyjęto, że wszystkie sprawy idą same z siebie we właściwą stronę i nastąpiło też takie wyjałowienie talentów. Ja nie widzę, nie na głównych w każdym razie stanowiskach, nie widzę współczesnego Wyszyńskiego, nie widzę współczesnego Hlonda. Widzę wielu urzędników, którzy po prostu są takimi urzędnikami Pana Boga. Nie mówię, że to coś złego. No, w dobrych czasach to się sprawdza. No, ale czasy nie są dobre. Ani dla Polski, ani dla wiary w ogóle katolickiej, ani dla szczególnie Kościoła polskiego akurat konkretnie tutaj. To są poważne wyzwania, z którymi się trzeba mierzyć. Tymczasem w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat mieliśmy właściwie uniki. Wydaje się, że trzeba by zacząć ten opis od lat 90., kiedy Kościół wszedł w te lata 90. z takim głębokim przekonaniem, że siłą rzeczy będzie pełnił nadal rolę przewodnika duchowego, jakiego pełnił przy Solidarności. Tymczasem Solidarność została wyślizgana od władzy, najdelikatniej mówiąc. Okazało się, że właściwie pozostaje ta sama postkomunistyczna elita, która dostała troszkę nomenklaturowa PRL-owska, bo to nie ma co udowadniać, to socjologicznie, prawda, widać, jest wiele dowodów na to, że nic się nie zmieniło w 90 roku z punktu widzenia socjologii. Żadnego krążenia, żadnej wymiany elit absolutnie nie było. Było natomiast takie polakierowanie elit nomenklaturowych PRL-owskich, którego symbolem się stał Adam Michnik przez to, że one zostały nazwane demokratycznymi elitami. Tam na wierzchu się pojawiło parę osób z ładną opozycyjną przeszłością. I tym spoiwem, które sprawiło, że ta solidarnościowa czy opozycji demokratycznej pozłotka utrzymała się na cielsku nomenklatury PRL-owskiej, tym spoiwem była właśnie niechęć do strach przed religią i nienawiść do Kościoła. Wpisana głęboko w ideologię ludzi lewicy, którzy zawsze uważają, że katolicyzm jest to konkurencyjna wobec nich religia, oni mają nową, inną, która wymaga zniszczenia religii poprzedniej.
I Kościół tym wybuchem antyklerykalizmu, który ja jeszcze pamiętam, lata 90., kiedy to nagle okazało się, że Urban ma 800 tysięcy egzemplarzy, sprzedaje. Gazeta Wyborcza, która pod tym względem powtarza właściwie łagodniejszym językiem jego tezy, sprzedaje drugie tyle. I że absolutnie polska inteligencja opanowana jest dziką nienawiścią do Kościoła, do kleru katolickiego. Kościół jakby nie umiał na to znaleźć rady, stchórzył, wycofał się po prostu, a pasterze nie mogą być tchórzliwi. Jeżeli pasterze są tchórzliwi, to zostawiają swoje owce na pastwę wilków. Ja się czuję jako katolik tak w dużym stopniu zostawiony. No, jeżeli dzieje się to, co dzieje się i Kościół stara się udawać, że nie widzi po prostu i nie wchodzić w konflikt. Dlaczego? Może dlatego, że największa część dotacji unijnych trafia właśnie do Kościoła w Polsce, że utrzymanie katedr, utrzymanie zabytków, to wszystko ogromnie dużo kosztuje, że no, biskupi właśnie jako urzędnicy muszą się liczyć z tym, z czego oni to wszystko utrzymają i niechętnie wchodzą w jakiekolwiek sytuacje konfliktowe. No ale jeżeli jesteśmy tutaj w tej sytuacji Piotra Skargi, czyli jego sławnej opowieści o tej okręcie w burzy. No, kto trzyma swój tobołek i myśli o nim, zatonie razem z tym tobołkiem i tak go straci. Kto go potrafi zostawić i zająć się walką o to, żeby okręt płynął dalej, ten ma szansę, że po pierwsze sam przeżyje, po drugie potem sobie ten swój tobołek odbierze, czy znajdzie go z powrotem. I to jest taki moment. Jestem głęboko przekonany, że Kościół czeka jakaś w Polsce wielka, oddolna rewolucja, to znaczy po prostu tak jak wielokrotnie bywało w jego dziejach, kiedy kostnieje troszkę i nawet intelektualnie obumiera hierarchia na górze, to zawsze się znajdowały siły oddolne tej tak zwanej kontrreformacji, potrydenckie, rozmaite ruchy, które nową energię w to wlewają. I świat idzie generalnie w tym kierunku, no, jak to moja babcia świętej pamięci mówiła, że kiedy trwoga, to do Boga. <laughs> Trwogi na świecie przybywa. W związku z tym siłą rzeczy i refleksji metafizycznej też musi przybywać. I myślę, że jednak w naszym kręgu kulturowym popycha to ludzi do kościoła, a nie do sekt, ani do szukania doznań metafizycznych w jakichś innych wyznaniach.
Witajcie na kanale Białego Kruka. Cieszę się, że znowu nas oglądacie. Moi drodzy, zapraszamy Was też do naszej księgarni internetowej. Dlaczego? Znajdziecie u nas piękne albumy, biografie świętych, I dość dużą dawkę historii. Tematy są naprawdę różnorodne. Proszę sobie zobaczyć. Jeżeli szukacie też pięknych prezentów z okazji pierwszej Komunii Świętej, zachęcam do zakupu nowej książki biskupa Długosza. Zostańcie z nami, lajkujcie, piszcie komentarze, a przede wszystkim subskrybujcie nasz kanał. Bez Was nic się nie uda.